Na kolejnych ujęciach zmodernizowany dworzec Łódź Fabryczna, rysunek planowanej infrastruktury kolejowej w Łodzi, teren budowy tunelu średnicowego, ciężarówki wiozące autostradą fragmenty urządzeń wiertniczych, wizualizacja stacji Łódź Śródmieście, w betonowym szachcie tarcza do drążenia tuneli. Na tle mknącego pociągu żółty napis na turkusowym tle Łódź po kolei. Zimowy dzień prowadząca na pokrytym śniegiem peronie.
Jesteśmy w miejscowości Tomaszówek, niedaleko Tomaszowa Mazowieckiego. Stoimy na zupełnie nowym przystanku kolejowym, który zdecydowanie zwiększa komfort i bezpieczeństwo podróży okolicznych mieszkańców. Takich przystanków jak ten w województwie łódzkim powstanie jednak znacznie więcej. Gdzie? O tym za chwilę w programie Łódź po kolei. Ja nazywam się Martyna Kowalczyk. Zaczynamy! O nowych przystankach będziemy rozmawiać w gęsto padającym śniegu między kursującymi pociągami.
Zbigniew Wolski.
Obecnie oddany do użytku przystanek osobowy na linii dwadzieścia pięć Łódź Kaliska-Dębica w miejscowości Tomaszówek jest realizacją Rządowego Programu budowy i modernizacji przystanków kolejowych.
Nadjeżdża pociąg, podróżni wsiadają.
Przystanek w Tomaszówku oddany do użytku z dziesiątego na jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest pierwszym przystankiem oddanym w województwie łódzkim dla mieszkańców tych okolic.
Widok z lotu ptaka na przystanek, wokół ośnieżony las.
Dajemy szansę mieszkańcom tych okolic do bezpiecznego i takiego prostego otwarcia na świat, na teren naszego kraju w kierunku Tomaszowa, Łodzi i drugi kierunek to jest kierunek Opoczno, Końskie i Skarżysko-Kamienna.
Pociąg odjeżdża, wzbijając tumany śniegu.
To jest linia jednotorowa, także przystanek został wybudowany między dwoma posterunkami zapowiadawczymi, czyli między dwoma stacjami. I dlatego stanowi i tak niezbędną infrastrukturę dla, dla mieszkańców tych okolic, bo w najbliższej tutaj miejscowości Tomaszówku no jest dosyć znacząca społeczność ludzi, którzy oczekiwali właśnie takiego miejsca.
Pasażerowie.
Przystanek Bratków był dalej, a to, to przystanek teraz Tomaszówek jest bliżej, no. Po prostu bliżej wsi, no. Ludzie chodzili, jeździli do pracy, no ale jak się tak przyjechało o dwudziestej pociągiem, no to tak było nieprzyjemnie.
No na pewno będzie łatwiej dostać się do pobliskich miejscowości większych dla mieszkańców, dla młodzieży dojeżdżającej do szkoły. Walczyliśmy tutaj z mieszkańcami <clears throat> naszej wsi Tomaszówek, żeby przenieść tamten przystanek, który jest w lesie, daleko od siedlisk ludzkich, żeby był tutaj bliżej, bardziej dostępny dla człowieka.
Moim zdaniem dobrze, bo Na przykład, nie wiem, no, osoby, które chodzą do szkoły lub jeżdżą na studia do, do, do Łodzi, będą mogli z te, teraz z tego korzystać.
Widok z lotu ptaka, nieopodal przystanku niewielka miejscowość.
Budowany jest już nowej technologii zgodnie z zasadami przyjętymi przez instrukcję Polskich Linii Kolejowych, czyli ma być wyposażony w elementy dla osób z ograniczoną możliwością poruszania się, jak również w standardy techniczne, szerokość, wysokość, długość, które pozwalają do przyjmowania wszelkich składów pociągów osobowych.
Rafał Wilgusiak, zespół prasowy.
Wysokość jest dostosowana do wysokości taboru, który kursuje na linii. Jesteśmy na takim przystanku, który jest wyższy niż na przykład peron na stacji w Bratkowie o wysokości siedemdziesiąt sześć centymetrów. Jest on na równi z pokładem pociągów Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej, co zdecydowanie ułatwia wsiadanie i wysiadanie do i z pociągu osobom, zwłaszcza o ograniczonych możliwościach poruszania się. Przy okazji budowy tego przystanku w Tomaszówku został przebudowany tor na długości około czterystu metrów. Jednocześnie nową nawierzchnię zyskał przejazd kolejowo-drogowy, który jest zlokalizowany w bliskim sąsiedztwie peronu, na którym się znajdujemy. To sprawia, że pociągi, które się tu zatrzymują, szybciej ruszają z pasażerami w dalszą podróż. Celem tego programu jest przeciwdziałanie wykluczeniu komunikacyjnemu, lepszy dostęp do ekologicznego transportu, jakim jest kolej, oraz jednocześnie stymulowanie polskiej gospodarki.
Widok z lotu ptaka na Zgierz, przez miasto biegnie linia kolejowa.
W całym województwie łódzkim powstanie dziewięć takich przystanków. W Łodzi między innymi przystanek Łódź-Zarzew, w Zgierzu Zgierz-Rudunki, w Jedliczach koło Zgierza, a także na trasach z Łodzi do Kutna i do Łowicza, między innymi w Starych Grudzach i w Głownie oraz między innymi na trasie z Łodzi do Zduńskiej Woli powstanie w ramach innego projektu, co prawda, ale też przystanek nowy Pabianice Północ. Są przygotowywane dokumentacje projektowe dwóch. To będzie Zgierz Rudunki i Jedlicze koło Zgierza. Zwiększy się dostępność do kolei mieszkańców aglomeracji łódzkiej, w szczególności mieszkańców Zgierza i okolicznej miejscowości Jedlicze. Kolejne przystanki są na etapie przygotowania dokumentacji przetargowej. W toku postępowań przetargowych będą wyłaniani wykonawcy, którzy przygotują projekt i zrealizują prace budowlane.
Ten przystanek kosztował dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Łączna wartość tych inwestycji to ponad czterdzieści milionów złotych.
Prowadząca na peronie w Tomaszówku.
Takie inwestycje jak ta zdecydowanie poprawiają życie mieszkańców małych miejscowości. Dziś w programie Łódź po kolei to wszystko. Do zobaczenia.
Plansza kampania informacyjno-edukacyjna P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Inwestycje realizowane na łódzkim węźle kolejowym współfinansowane są z programów Unii Europejskiej.